Dobra, taka pierwsza relacja moja. Dojechałem do Unisławia Śląskiego i w zasadzie wchodzę na Stożek Wielki, taki trochę spontan. Zupełnie sam miałem trochę inne plany, ale pogoda nie była jakaś rewelacyjna. No i śnieżka wypadła i został Stożek. I teraz muszę tak iść, żeby drogi nie pomylić. No cóż, późno trochę wyjechałem, bo o 19. Zaparkowałem gdzieś tam. Mapy 3 nie pokazywały mi do końca, w jakim jestem miejscu, więc wszedłem na rzekomy szlak trochę za wcześnie i musiałem sobie lasem nadganiać. Próbuję zdążyć przed zmrokiem, bo chciałem jakieś ognisko rozpalić. Na szczycie będę oczywiście sam dzisiaj. W sumie to może nawet dobrze, bo to może być bardzo ciekawe. A, tu mam skręt w prawo. Kolejny znak. No i co? Myślę, że kiedyś wałbrzyskie morsy tutaj większą grupą przyjadą, pewnie we wrześniu, bo jednak wakacje to nie jest dobry, dobry czas. I sobie tutaj zrobimy jakąś imprezkę. Na razie komary nie tną. Na razie jest dobra energia. Zobaczymy jak później. No, żółty szlak, dosyć strome podejście. Nie wiem, jak na początku było oznaczone, ale początek mnie zniechęcał, natomiast teraz rzeczywiście są te ślady biało-żółte co chwilę, ciężko się zgubić. No i tyle. Tam później się odezwę do Was. Hej. Cześć morsy, udało mi się wejść na Stożek Wielki. Mamy godzinę, teraz jest jakoś tak 20 po. Wchodziłem tu pół godziny, więc chyba miałem dobre tempo. Będę sobie tutaj dzisiaj nocował. Kto tutaj jeszcze nie był, to zaraz wam pokażę fajną chatkę. Ale to za chwilę, na razie tylko pokażę tą tablicę. O, Stożek Wielki. Okej. Zobaczymy, jak ta nocka będzie to wyglądała. No to morsiaki, to jest chałupka, w której będę dzisiaj spał. Szkoda, że sam.
Myślę, że będzie tu ciemno jak w dupie, więc rozpalę sobie zaraz ognisko. A w środku tu mamy coś takiego. Myślę, że będę sobie spał. Widzicie, takie podesty są. Także nie trzeba mieć tu żadnych tych, że tak powiem, sprzętów. Zaraz wezmę szybciutko latarkę. O, tak to tu wygląda. Widać, że sporo ludzi tutaj nocowało. Podest jest duży, może tu spokojnie z 10 osób przenocować. No, pachnie kiełbaskami. No i tyle. Będę się szykował powolutku, bo za 20 kilka minut będzie zachód słońca. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich. Teraz nie widzę tutaj zachodu słońca, ale zobaczcie, piękna czerwień zza drzew. Po prostu jest tutaj bardzo dużo drzew i nie ma jak tego zobaczyć, ale musi być pięknie. Co niestety nie widać, bo wszystko jest zarośnięte. Władze tutaj Unisławia powinny to troszeczkę wykarczować, tą górę. Także omija mnie piękny widok, was tak samo. A tam pewnie będzie rano wschód słońca i widzimy się o wschodzie słońca. Dobranoc. No morsiaki, na dzień dzisiejszy to jest moja chatka. Jestem na Stożku Wielkim. Sam, ponieważ nikt się nie zgłosił, a miałem ogromną ochotę gdzieś przenocować. Zresztą i tak miałem zamiar tą górkę zaliczyć. Zapraszam następnym razem tu i na inne górki. Powiem wam, że jest to wkręcające. Żwiru miał sporo takich doświadczeń, także wierzę mu, że łatwo tego bakcyla załapać. Mam naszykowany opał, może nie na całą noc, bo nie zamierzam tutaj, zamierzam spać, bo mam śpiwór i tak dalej. Pokażę wam tylko, jak to wygląda, ta wiata. Tam w plecaczku mam śpiwór i tak dalej. Tutaj mam takie jakby światełko. Coś do jedzenia, czyli ciastka, coś do czytania, jak mi się nie będzie chciało spać. Zapas jakiegoś tam drewna. Tak, na 2 godziny. No i mam nadzieję, że tutaj w nocy nikt mnie nie zaskoczy, bo byłoby to zaskakujące. Także do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, jakbym się nie pojawił, to po prostu <laughs> dzwońcie na jakieś służby. Pozdrawiam. Wyłączamy sprzęcior. Mam tu ciasteczka. Zaraz wyciągam kartkę.
Jest ciepło. Prawie jak w domu. Bardzo fajna chałupka jest tutaj na tym Stożku Wielkim. Nie ma komarów. Cichutko. O, coś mi tutaj chciał pogryźć. Ognisko sobie naszykowałem, tak patrzę się na ogień, jak za dawnych czasów, że tak się wyrażę. Świerszcze ładnie śpiewają, bardzo ładnie nawet. Naturalnie. Jedyne co, to człowiek tutaj sam jest i to jest ten minus, ale czasami tak musi być. Coś mi tutaj chodzi, dziadostwo. Mam nadzieję, że to nie jest ten, wiecie, kleszcz. Mam zapas drewna na jakieś jeszcze 2 godziny, ale nie wiem, czy będę podkładał tak długo. Trzeba się też przespać. Wszedłem tutaj, to się zgrzałem, bo strasznie ten żółty szlak jest taki stromy. Musiałem koszulkę ściągnąć i sobie zmienić. Mam tu taką starą latarkę, zobaczcie. Ona kiedyś świeciła. Teraz to takie dynamo, nie? Teraz musiałem bardzo długo ruszać. Ale działa jeszcze. Powoli robi się bardzo ciemno.
Piękny zachód słońca był. Niestety drzewa tutaj są niepowycinane i zasłaniały. Następnym razem tu całą ekipą jesteśmy. Zaraz sobie podzwonię, bo mam kilka telefonów znajomych. Okej, jest 15 po pierwszej. Podzwoniłem, popisałem sobie na Facebooku i tak dalej. Idę spać, bo nudno. Ognisko już zgaszone. Świeczki się wykończają. Tam mam 3 świeczki jeszcze. Baterie naładowane. Warto pospać. Może uda mi się do 5, do 6 pospać. Cichutko, ciepło, komarów nie ma. Wystrzały się skończyły. Chyba jest super. Do zobaczenia rano.
Słów kilka o nocy. Słuchajcie, jest 7:30 praktycznie. Nie wstałem na żaden wschód słońca. Nawet nie wiem, czy byłby tutaj widoczny. Pospało mi się. Spać poszedłem, znaczy usnąłem gdzieś koło 3:00 w nocy, a to dlatego, że po prostu jakieś strzały, jakieś chrobotanie tutaj, kurde. Chodziły jakieś zwierzęta po prostu. I tak jakoś samemu jakoś tak nie usnąłem. Ale o 3:00 usnąłem, no i widzicie, 7:30 się obudziłem. No i cóż, no, wyspany jestem. Nawet mam ochotę jeszcze sobie poleżeć albo nawet się zdrzemnąć, bo ciężkie oczy. Nocka jak nocka, było łatwiej niż myślałem. Strachy na lachy, nie ma się czego bać. Myślę, że <clears throat> każdy, kto lubi gdzieś tam siebie testować, to śmiało może spróbować. I tyle. Trochę to bałagan, bo po ciemku to wiecie co, nie? A zobaczcie, tutaj widać, miałem zapalone świeczki. Te małe świeczki dają radę. Dawały mi trochę takiej, bo siedziałem po ciemku, tam ognisko, później ognisko zgasło, to te świeczki były ja na telefonie. Dawały mi no trochę takiego blasku, więc raźniej było siedzieć, nie? No i widzicie, jak to wygląda, nie? Ja jestem na takim podejściu. Tam są dwie ławy. Tutaj sobie ludzie jedzą. Na tym śpią. Chyba dużo ludzi tu śpi, bo zobaczcie, jakie wpisy są wszędzie, jakieś tam znaki, że ktoś tutaj nocował. Dobra, kończę. Później jeszcze pokażę z zewnątrz, jak to wygląda i trzeba będzie do domu jechać. Chyba już nie będę spał, bo już się przebudziłem tą relacją. Było fajnie. Polecam.
Jakiś kościół, to w tym momencie rozmaite grupy, rozmaite religie wprowadzały się do jednego kościoła. To najmniej oczywiście Porusza się taką przenośnią, między innymi dlatego, że badał cywilizację od czasów Mezopotamii i mówił przez większość historii dziejów. Zawsze mieliśmy jakiś kościół, tak? Oczywiście w naszych współczesnych czasach tym kościołem są instytucje, instytucje państwa, instytucje Unia Europejska jest takim doskonałym przykładem kościoła, który by to najlepiej jest właściwie instytucją, która ma tylko rozpowszechniać wartości i dostosowywać innych do tych wartości, które ona skupia. No w każdym razie te kościoły się rozpadają i do kościołów wprowadzają się nowe religie albo nowe wyzwania, nowe wartości i próbują się jakoś w tym zmieścić razem i funkcjonować koło siebie, narzucając coraz to nowe pomysły i coraz to nowe wyrocznie i nowe rozwiązania, które miałyby stworzyć nową cywilizację. To te więzy, tak? To, co Ibn Chaldun w XIV wieku mówił asabija, to co łączy społeczeństwo. To jest nasz największy problem. Nie mamy tej asabii, nie mamy tych narodowych więzi dostatecznie silnych, żebyśmy się czuli wspólnotą. No i to jest poszukiwanie. W związku z tym, jeżeli wymyślimy sobie, że szeroko rozumiana tolerancja,
Dobra, to tak mniej więcej wygląda nocka samotna gdzieś tam w wiacie. To jest akurat profesjonalna wiata, więc myślę, że będę spał w słabszych miejscach. Czy polecam? Jak ktoś lubi jakieś takie przygody gdzieś koło siebie, koło domu, to chyba tak. Jeszcze raz pokażę tylko tą wiatę. Plecaczek. Wierzcie mi, musiałem troszkę tu uprzątnąć, bo zobaczcie, widzicie? Tutaj z tyłu są butelki po alkoholu, Johnny Daniels, papierosy. Nie wszyscy dbają tu o czystość. To są pozostałości mojego ogniska. No i teren wygląda w ten sposób. Taka duża wiata, naprawdę profesjonalna. Przyjemnie się tutaj spało. Kiedyś jak tutaj byłem raz, to w marcu szedłem sobie tędy, poza szlakiem. A tutaj idzie się na żółty szlak. Jeszcze może pokażę. Takie coś. Tutaj idziemy w kierunku żółtego szlaku, gdzie się schodzi po prostu w dół, nie? Jeszcze raz pokażę punkt widokowy. Może będzie coś widać. Nie ma śmieci tutaj, ale przy samej wiacie są dwa wory butelek po alkoholu. No, ja nie będę ich dźwigał, powiem szczerze. Chociaż może jedną butelkę wezmę ze sobą. O. Myk. No i myślę, że wschodu słońca nie było widać, więc też nie miałem motywacji. Nie miałem motywacji, żeby wstać. Wschód słońca był stamtąd. Widzicie, jakie są chmury, być może nawet będzie padać. Widok jest ładny, ale niestety te wszystkie drzewa są tu zbędne. Są tu po prostu zbędne. No może tu gmina powycina generalnie. Dobra, idę po sprzęt. Idę po sprzęt. I do domku.
Dobrego dnia, duchu.
Muszę wam pokazać ważną rzecz. Ja tam gdzieś zaparkowałem, tutaj jest mostek, przechodzimy sobie. I ponieważ wcześniej GPS bardzo nie pokazywał mi miejsca, gdzie jestem rzetelnie, to stwierdziłem, że szlak zaczyna się za tym budynkiem. I zaraz wam pokażę. I poszedłem, obszedłem ten budynek, poszedłem tam pod las, myśląc, że tam jest droga. Jednak nie była i musiałem iść tam troszeczkę na przełaj lasem. A tutaj widzimy rozwidlenie i tak naprawdę żółty szlak jest tam. Tam na drzewie widać oznaczenie, że można jeździć rowerem i jest biało-żółty znak, więc żebyście nie popełnili tego błędu, bo szkoda waszego czasu. No szkoda czasu i w ogóle, nie? Jak się idzie większą grupą, to ktoś może być bardziej zdenerwowany, zwłaszcza po piwku. No i reasumując, uważam, że warto było, jak ktoś spędza wakacje w mieście, a nie w Chorwacji. Tak jak miałem zaplanowane, mieliśmy.
No to trzeba sobie radzić. Bardzo budżetowe wyjście. Tak naprawdę co drugi dzień można gdzieś w takie górki, w takie miejsca tutaj wyjść. Trzeba wiedzieć tylko gdzie. I dzięki temu te wakacje mogą mieć jakiś tam ciekawy smaczek. Fajnie jest oczywiście i z ekipą. Bo samemu to nie każdy się odważy. I tutaj jesteśmy, doszliśmy do rzeczki. Tam droga prowadzi w kierunku Wałbrzycha. Zobaczcie, jaki ten strumień czysty jest. Zero zapachów. Ja docelowo dzisiaj będę się kąpał po drugiej stronie, czyli w kierunku Mieroszowa. W tamtym kierunku sobie pojadę i wykąpię się na takim spadzie wodnym. I oto cała tajemnica wiary. Dzięki za uwagę i zapraszam. Gość z wózkiem biegnie, pewnie jakiś ultramaratończyk. Z wózkiem i z dzieckiem oczywiście.